Śpiewaj Panu całe stworzenie. Psalm sto trzydziesty szósty, werset jeden. Alleluja, chwaleb duszo moja Pana. Przyjdźmy przed święty tron i służmy Panu pokłon. Dobry jest Pan i sprawiedliwe są wszystkie Jego wyroki. Ukorzmy się przed majestatem Bożym. Kochajmy Boga z całego serca, całym swym umysłem. Poznawajmy Boga i Jego prawe drogi. Studiujmy objawienia Boże i Boże obietnice. Rozważmy, co Bóg swej dobroci zrobił dla nas. Przyjmijmy z pokorą wszystkie wyroki Boże. Wspaniały jest Bóg i Jego dzieła. On słowem swym powołał wszechświat do istnienia. Ustalił prawa, aby wszystko sobą było w harmonii. Bóg wciąż działa, podtrzymując wszystko w swym bycie. Błogosławiony Pan, dawca życia, źródło dobroci. Pan powoduje, że ziarno wschodzi, że człowiek rośnie. Daj nam, Panie, pełne spichlerze zboża, czyste wody. Zachowaj powietrze od zanieczyszczeń, przyrodę od zniszczeń. Wszczep w umysły i serca ludzkie miłość, powinność przestrzegania dekalogu. Działaj na nas Duchem Świętym, by wszyscy oddawaliśmy Ci hołd, uwielbienie, by nie było człowieka, który by Ci złorzeczył, nienawidził Cię lub był w stosunku do Ciebie obojętny. Ojcze, otocz swym troskliwym ramieniem każdego z nas, każde swe dziecię. Potężny jest Pan i mądrość Jego nie ma granic. Zna wszystkie swoje stworzenia po imieniu. Pamięta o ogromnych planetach, człowieku i nawet najmniejszym robaczku. Śpiewaj Panu całe stworzenie hymn chwały i dziękczynienia. Tańczmy na cześć Pana, grajmy Jemu na instrumentach, wysławiajmy Go poezją, pieśnią i dobrym czynem. Zachowajmy pokój z każdym, chrońmy przyrodę. Chwalmy Pana za niezmierzoną Jego miłość, dobroć i wielkość. Amen.